Cześć, cześć! Jesteśmy właśnie pod Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Kultury w Koronowie. Chciałabym Was ze sobą dzisiaj zabrać na próbę orkiestry dętej, abyście mogli zobaczyć, jak ona na co dzień funkcjonuje. Chodźcie, zapraszam Was. Jesteśmy już w środku. Jak słyszycie, dobiegają nas różnorodne dźwięki. Chciałabym Wam więc pokazać klasy naszych instrumentów, czyli po prostu na czym możecie nauczyć się u nas grać. Chodźcie. Pierwszą odwiedzimy klasę perkusji. A jak brzmi i wygląda puzon? Oglądajcie dalej.
Na co dzień również tańczę w zespole pieśni i tańca Ziemia Bydgoska, a tutaj gram na klarnecie. Zapraszam Was bardzo serdecznie.
Przyjdźcie do nas, jest fajnie, gramy na trąbach, polecam serdecznie, ja.
Jesteśmy właśnie w klasie trąbki, czyli bardzo popularnego na całym świecie instrumentu. Posłuchajmy zatem, co u nich jest grane. Teraz zapraszam Was do klasy saksofonu. Pięknie.